I got a big surprise.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z TerraFirmaCraft z SafeMod i dzisiaj będziemy kontynuowali naszą zabawę, dokładnie mówiąc będziemy dzisiaj chcieli wykonać sobie kowadło, jak również i siekierkę, może chisel jeszcze też, czyli takie podstawowe narzędzie, ale pierwsze co oczywiście coś zjedzmy. Jak już zdobyliśmy w poprzednim odcinku koninę, to teraz trzeba ją wreszcie wszamać. Weźmy sobie troszeczkę drewna. Tam jest, aha, tam jest tylko i wyłącznie ul. A, i cały czas nagrywam O B S-em. Robiłem test przed chwilą mm, odnośnie nagrywania um, Actionem, jednakże znowu, tak jak i poprzednio to było, yy, kamerka mi się wyłączyła po minucie, nawet chyba nawet mniej niż minutę nagrywało mi kamerę. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, jak tu po prostu się gryzie ze sobą, ale z którejś wersji Actiona po prostu mam taki problem i za bardzo nie wiem, o co w nim chodzi. Nie wiem, czy będę pisał tam do twórców, czy coś, do supportu, żeby mi to próbowali rozwiązać. Przecież licencja jest płatna, więc powinni oni jakoś to rozwiązywać, prawda? No ale niestety, na razie zostaniemy przy O B S-ie. Zwiększyłem troszeczkę rozdzielczość do Full H D i zwiększyłem bitrate, więc mam nadzieję, że to pomoże wam w jak najlepszym odbiorze materiału. Oczywiście każda łapeczka mile widziana. Co teraz robimy? Jak mówiłem, będziemy przepalali, przepalali naszą, ko-, naszą koninę aż do ym, stopnia usmażenia well done. Dlaczego aż taki stopień? Czyli maksymalnie usmażony, maksymalnie, kurczę, maksymalnie ugotowany, przypalony, spalony, nie wiem, jak to dokładnie mówiąc powiedzieć, ale w tym stanie, czyli well done, mięso najdłużej będzie świeże i najdłużej będzie mogło wytrzymać. A o to nam chyba głównie tutaj chodzi. E, Jakie mamy shaderki? Mamy te ultra, więc ok. I te zostawimy. Wiem, że tutaj jedna chyba albo dwie osoby napisały, żeby używać tych shaderów C U D A, jednakże uznałem, że no nie no, używamy tych, one są bardzo fajne. Tak samo je używaliśmy, jak pamiętacie oczywiście, w pierwszym sezonie, więc zostaniemy przy nich, będziemy po prostu stali w swoich uczuciach, że tak to powiem dumnie. Okej. Aha, i oczywiście pisaliście mi, że można je podpalać. Ja to pokazywałem w pierwszym odcinku, mm, ale po prostu ktoś musiał nie przyuważyć, ale oczywiście dzięki wielkie, bo na pewno i jak, i jakieś osoby, które oglądały tamten filmik i czytały komentarze, a nie przyuważyły tego w pierwszym odcinku, to oczywiście mogły dzięki tobie, y, co się dowiedzieć, że takie coś istnieje. Więc jak najbardziej to też jest prawidłowe, więc piszcie wsze-, wszelkie takie uwagi, bo jeśli nawet nie mnie się one będą mogły przydać, to na pewno innym osobom, które też to oglądają, na pewno te wasze uwagi się przydadzą, więc miejcie to na uwadze. Kurczę, kam, coś mi przeszkadza cały czas ten kabel.
Tak, muszę troszkę zmienić ułożenie, bądź cokolwiek tak muszę zmodyfikować u siebie na moim sta- stanowisku, żeby było o wiele przyjemniej grać. Ale dobra, tyle nam wystarczy. Po co nam jest więcej kleju? Znaczy, zdecydowanie więcej kleju, tak naprawdę. Bo jak widzicie, będziemy mieli zaraz staka kleju, nawet nie wiem, czy to nie, nie będzie za mało. Dzisiaj, jak mówiłem, chcę kowadło zrobić. Ogólnie przydałoby się znaleźć miejsce, gdzie będziemy e, kłaść to kowadło. Hmm. To już chyba jest dobre, prawda? Chyba tak. Okej, to może zajmijmy się jeszcze tym kawałkiem pierw. Albo nie. To zrobimy je jak, ta, jak już będziemy e, przepalali to wszystko. Więc bierzemy oczywiście e, teraz siano. Bierzemy drewno. E, Okej, jeszcze jedną sztukę. Ile właśnie tego zrobimy? Nie mam pojęcia. Pierw sobie zrobimy formy. Tak? Ok, jest. To są formy yy, na sztabki. I oczywiście trzeba przypalić, tylko myślę, zastanawiam się, ile robić ich naraz. Czy aż ósemkę? Może szóstkę zrobimy, po prostu będziemy przepalali co sześć. Tak będzie lepiej. Więc to na pewno je możemy już ustawić, bo to na pewno będziemy chcieli zrobić. Więc to oczywiście tutaj wrzućmy. E, następnie, co chcemy na pewno zrobić, to będzie siekiera. Siekierki oczywiście nie pamiętam, bo to jest taki craft, którego się nie wykonuje za często, bo tak, tak naprawdę siekierki się nie wykonuje przez długi czas na początku. Ale że ja po prostu nie lubię czekać, nie lubię marnować czasu na takie po prostu, wiecie, siedzenie i rąbanie tego drewna, postanowiłem, że robimy sobie siekierkę już teraz. Ha, czyli standardowy build na siekierkę. I jeszcze chisel taki wzdłuż. Więc pierw zrobimy sobie chisel, następnie zrobimy sobie siekierkę. E, mamy go wyrżnąć w tym, więc w ten sposób. Ok, i jest siekierka. Czyli dwa narzędzia bardzo potrzebne. I teraz tak naprawdę jeszcze musimy wrzucić tutaj jeden, jedną taką, e, jednego wesela, w którym będziemy mieli e, nasz koper. Ile go potrzebujemy? Potrzebujemy dwanaście, czyli sześć sztabek do przerobienia. I potrzebujemy dodatkowo dwie sztabki, które po prostu wylejemy do naszych tych rzeczy. Ja tak się zastanawiam tak, na, tak naprawdę, czy nie zrobić o jeden mniej i to wrzucić razem z tym. No dobra, będziemy mieć co pięć, tak bez sensu, kurczę. Chyba że... Dobra, wiecie co? Chisel czy to, co zabierzemy?
Yy, zabiorę aksa jednak. Może się zdziwicie, że akurat aksa, a nie, a nie chisela. Uznaję, uznaję, że chisel jest ważniejszy aktualnie. A czemu to zaraz się przekonacie. Oczywiście teraz musimy teraz wszystko to ładnie zasypać naszą słomą, jak również zasłonić naszym drewnem. Ósemeczka i ósemeczka. Ok, no i oczywiście podpalamy, żeby to już nam się robiło. Pięknie. Za pierwszym razem. Nie, nie. Trzeci. Jest! Za czwartym razem. Nie, aż tak, nie jest to aż taki zły wynik. Tak naprawdę. Ok, odłóżmy śmieciory stąd wszystkie, których nie potrzebujemy, przynajmniej na razie. I... Tak, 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 tak. Świnia tam chociaż zastanawiałem, co tam kurczę chodzi. Eee, potrzebujemy wykonać sobie, jak to się nazywa? Nożyki. No i niestety się bez, bez e, tego nie obędziemy. Czekajcie, bo kurczę, mam tyle tych śmieci, że to trzeba wszystko tutaj powyrzucać. Co tam tutaj będziemy tak to trzymali przy sobie, prawda? Pozbądźmy się tego. Marble to jest bardzo ważny surowiec, więc go oczywiście odłóżmy. Coś mi, coś mi do oka wchodzi, pewnie włosy z mojej czupryny. E, dobra. I dwa nożyki wykonajmy. Sej, czy faktycznie to odłożyłeś? Nie, wziąłeś to. To... A jesteś ślepy, prawda? Gdzie ja to posi- Jest tutaj, kurczę! Ale... Kiedy ja to zrobiłem? No dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Mniejsza z tym. Widocznie mam sklerozę postępującą i to bardzo poważnie. Yy, co potrzebujemy? Potrzebujemy jedną sztukę drewna. Dokładnie jedną sztukę. Jakikolwiek blok. Powiedzmy, powiedzmy, że to będzie yy, nasza latarnia. I położymy to w tym miejscu w toast. Nie, nie tak. Ma to być normalnie położony właśnie w ten oto sposób i to oczywiście możemy ze- zebrać. Po co to położyliśmy? Bierzemy teraz nasze drewno. Kurde, drewno, safe, skórę, kładziemy na to i trzymając nasz nożyk, kroimy. Wszystkie punkty. Jest dokładnie ich szesnaście. I po przekrojeniu zabieramy. W ten sposób przeszliśmy przez drugi etap. Kolejny etap to jest już tylko i wyłącznie umycie tego. Więc znowu zamykamy to w beczce na osiem godzin.
I później po to wrócimy. Ok, ale co my będziemy teraz robili w tym czasie, jak to się będzie przetwarzało? E, tu jest lime water ciągle. E, ja chciałem teraz wykonać tak naprawdę mortal. Mortal, dobrze mówię, prawda? Czekajcie, jak to, jak to było? O, żeby skleić ze sobą briki, właśnie dlatego potrzebowałem pierw mieć chisel. Potrzebujemy, potrzebujemy tego mortal. E, z jednego sandu za stóweczkę lime water dostajemy szesnaście. Więc ja wrzucę tutaj więcej tego sandu. Go muszę oczywiście znaleźć. Wykopiemy go trochę. Wrzucimy tam i sobie wykonamy tego jak najwięcej się tylko da. Naprawdę mam wątpliwości, tutaj w ogóle gdzieś ten sand jest. I właśnie przydałoby się wreszcie wykonać tak samo jeszcze mm, do, do przesiewania do przesiewania żwiru. Mm, taką konstrukcję fajną. Tylko kurczę, nie wiem, czy się wyrobię dzisiaj z tym. Pewnie nie, dlatego to pewnie poruszymy w kolejnym odcine-, odcineczku, ale na razie skupmy się na tym, czyli na wykonaniu naszych brików, bo chcemy wykonać to miejsce dla kowala, bo to jest dosyć istotne. Eee, mam jeszcze jakiś jeden? Czekajcie, może tego bym zabrał więcej, bo to jednak wiecie. Po co latać później tam i z powrotem i zbierać tylko i wyłącznie piasek? Więc wiecie, ja do tego nakopię tak z dwa staki i do was po prostu wrócę. No dobra, może to nie są dwa staki, ale po prostu więcej już mi się nie chciało tam robić. E, dobra, wrzucimy tutaj... Możemy to zamknąć, tym możemy. Dobra, czyli to zamykamy, tylko kurczę, tak zastanawiam się, bo teraz włożyłem dychę, a mam tylko na pięć. Więc ciekawe, co z tego w ogóle wyjdzie. Ale to przekonamy się za, za chwilę, moment. W tym mamy zwykłą wodę. Też była woda, okej. Hmm, właśnie, może zwiększymy troszeczkę ilość tej wody. Gdzie ja mam, gdzie wiaderkę ja położyłem? W tym położyłem, prawda? Nie, w tym kolejnym. Dobra, jeszcze dwa wiaderka wody przyniesiemy w takim razie. Tam nam się zaraz to już przerobi, więc będziemy musieli szybciutko wrócić zaraz do tworzenia sztabek. Ale to za chwilę, moment. A teraz tutaj wlejmy więcej wody. No i teraz przeróbmy to na lime water. Potrzebujemy tego więcej. Jeszcze musimy dwa przepukać. Nie, jeszcze jeden. Potrzebujemy mieć osiem fl-, e, fluxu, flaksu, żeby to prze-, przetworzyć, bo są dwa na setkę. I mamy teraz lime water i wrzucimy tutaj, a wrzucimy całość. I tak się po-, powinno przerobić. Teoretycznie, oczywiście. Więc jak teraz to, to się nam przerabia, no i to również. A to też będzie nam się teraz przetwarzało. Nice, bardzo fajnie to póki co wychodzi. Teraz tak, jak tutaj to wygląda? Już będzie lada moment, więc zrobimy sobie teraz tutaj miejsce, jak najwięcej miejsca teraz potrzebujemy, bo to trzeba załatwić w miarę szybko, co oczywiście może mi się nie udać.
Pierwsze co, zabieramy sz-, wszystkie formy na sztabki, bo je i tak się jak magazynujemy w jedno, w jedno miejsce i to. Teraz tylko pierwsze co, tworzymy sobie nasz chisel, a następnie szybciutko przelewamy sobie pojedyncze sztabki. Będziemy teraz mieli sześć sztabek i znowu będziemy to przepalali, żeby znowu kolejne sześć sztabek uzyskać. Potrzebujemy łącznie ich... Ile tam będzie? trzy, sześć, siedem, siedem podwójnych potrzebujemy. siedem podwójnych, czyli czternaście sztabek. Tyle potrzebujemy zrobić. Na razie będziemy mieli sześć. Więc już powoli, powoli, powoli się zbliżamy do naszego kowadła. Jak widzicie, jest troszeczkę przy tym zabawy, ale przecież damy radę. Co to dla nas? No i dobra. I oczywiście teraz wyciągamy stąd, stąd sztabki. To musi ostygnąć. W międzyczasie przetwarzamy kolejną dwunastkę, nawet nie, czternastkę, no bo teraz chcemy oczywiście naszą siekierę wreszcie uzyskać. To, co przedtem mieliśmy zrobić, teraz to musimy przepalić. Więc dajemy to, dajemy formę na siekierę. I teraz, czy mamy słomy na tyle? Tu jest jej za mało na pewno, ale tutaj mamy ją spakowaną, więc jest w porządku. Jest dokładnie tyle, ile potrzebujemy. Jak tutaj ciepło? Jeszcze chwilę to musi poczekać. No i dobra, mamy wykonane nasze, nasze sztabki. Przerzućmy sobie je w jakieś miejsce. Przyciskamy Shift i klikamy na ziemię. To wygląda fajnie, tylko że... Hmm, coś shadery sobie nie radzą. Strasznie to wygląda dziwnie. Naprawdę. Chyba sobie shaderki po prostu z tym nie radzą. Dlatego wyciągnijmy naszą skórę, bo chyba już jest w porządku ona. Tak? Tak. Teraz potrzebujemy, jak tutaj widzicie, tanit uzyskać. Wypróżnijmy to i pójdźmy po jedno wiaderko. Z tego co pamiętam, e, tanit uzyskujemy poprzez połączenie wody oraz drewna. Tylko nie wiem, czy każdego drewna. Zaraz zobaczymy. Hmm, no właśnie. Tylko właśnie nie byłem pewny, czy każde drewno, czy nie. To jest pine. Zobaczmy z tym drewnem. Wydaje mi się, że chyba każde drewno było można tak połączyć razem, ale oczywiście mogę się mylić. To jakieś konkretne drewna są nam potrzebne, których oczywiście ja mogę nie mieć. Widzicie? Nic się też nie chce się łączyć. Eee, tanit. Co my tutaj mamy? O, mamy oak, birch. Mm, dobra.
Zasmucę was, żadnego z tego drzewa tutaj nie ma w, w okolicy. Przynajmniej nie kojarzę tych rodzajów drzew. Pine. Spruce. Spruce. No i w las będę musiał zaraz polecieć w takim razie, ale to za chwilę, niech się zrobi przynajmniej troszeczkę jasno. Eee, ho, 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 ho. O, dawaj to. Naprawdę? Ani to, ani to. Nie da rady. Panie, panie. Seriously? No dobra, no dobra, niech ci już będzie. Wyciągniemy sobie przynajmniej chisel, przynajmniej tego chisel, chisla mamy już. I to jest oczywiście w porządku, tutaj trochę nam się przepala. Trzy godziny, więc nie mamy dużo czasu. Więc chodźmy szybciutko w las, zobaczmy jakieś takie podstawowe drzewa, które są tutaj w okolicy. Oczywiście. I szybko wracamy z powrotem, bo tak naprawdę nie możemy sobie pozwolić na długą wyprawę aktualnie, gdyż mamy w trakcie przetwa-, przet-, przetwarzania. Więc musimy się pilnować jak najbliżej, ale widzę, że wszystkie drzewa są takie same. I obawiam się, że będziemy musieli znacząco daleko wybiec, jednak za nasz teren, żeby znaleźć jakieś inne drzewo, które może będzie tam do użycia. Huh. No właśnie. Wszyściutko stąd to są te same drzewa. I tak samo powiem wam szczerze, jak latałem, to ja nie widziałem żadnego innego tutaj biomu ani terenu. Eee, nie wiem, czy nie będzie nas czekała wyprawa, taka długa, długa wyprawa. Łódką oczywiście, bo nie będę chciał tam oczywiście na, na piechotę nigdzie biec, ale na jakieś dalsze kawałki mapy. Znacząco dalsze kawałki. W celu właśnie pozyskania innych rodzajów drzew, e, kamieni, jak również oczywiście. I chyba będziemy musieli takie coś wreszcie wykonać. Więc nie wiem, czy nie poświęcimy na to czasu w najbliższym już odcineczku przyszłym. Ale będziemy musieli się wreszcie wybrać, bo niestety, ale inaczej nie zrobimy nic, co by nas interesowało, bo tani tylko się z tego wytwarza. Czy jest jakiś inny sposób na to? Nie, nie ma innego sposobu. To jest już wykorzystanie jego, ale wykonanie, no to jest tylko i wyłącznie takie. No. I nie ma innego sposobu. A tutaj takich drzew ja nie mam niestety. Zobaczmy mapę. To jak widzicie po mapie, wszędzie jest ten sam biom. Więc tak naprawdę ciężko będzie tutaj coś uzyskać innego.
Wyprawa jest wręcz nam już pisana. Szkoda. No cóż, szkoda, ale jakoś sobie z tym będziemy musieli poradzić. Okej, tu mamy sztabki. Przerabiam jeszcze dodatkowo dwie sztabki ekstra, po to, żeby już za jednym razem wykonać wszystkie potrzebne nam sztaby. I o to właśnie się teraz będzie rozchodziło. Eee, połóżmy to. I teraz jak to tylko nam się przerobi, wyciągamy od razu wszystko do, do form i będziemy już mieli i kilo, i siekierkę naszą, jak również potrzebne sztabki. Dobra, pierwsze co, siekierka. To było sześć, będzie, będzie, będzie dokładnie tyle, ile potrzebujemy, więc nice. Bardzo fajnie. Już się bałem, że nie wiem, że zapomniałem jednej sztuki oczywiście wrzucić, bo to tak bywa, wiecie. Jak już coś, coś robicie, to może wam się zdarzyć, że po prostu jednej sztuki przez zapomnicie. Taki jest później, oh the fuck. Eee. Jest ok? Jest ok, ale zostało mi je, tam jedna jednostka i boję się, że to może być problem. Nie, tutaj jest w porządku. Hmm, no ciekawe, ciekawe, co, co z tego wyjdzie. Jeszcze jest chyba takie, że mogę jeszcze przelewać. Jeszcze potrzebuję aż trzy przelać. To jest sporo, wbrew pozorom. Mam nadzieję, że to wytrzyma z zagrzaniem swoim, bo nie chciałbym tego jeszcze raz wrzucać tylko i wyłącznie dla jednej sztaby. I uwaga, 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 uwaga. Zostaje mi oczywiście jedna sztuka, tak ni w pięć, ni w dziesięć. Czyli, no dobra, jest w porządku. Tylko że tak naprawdę, co ja mam z tym zrobić? Widzicie, mam jedną teraz taką sztukę. Po prostu muszę to wywalić. Tak, z tego już nic nie zrobię, bo powstał błąd. Wyciągnąłem za, za szybko i w środku została jedna jednostka kopru, a tak naprawdę go już tam nie ma. Dobra, teraz czekamy, aż to spadnie nam do poziomu red, czyli chyba musi tylko i wyłącznie spaść z poziomu yellow, bo yellow możemy przelewać, a red już chyba nie. Okay, to już możemy wyciągnąć. Teraz te. Jeszcze troszeczkę. Ale mamy już siekierkę. To będzie super. Teraz zobaczmy, jak to będzie cięło. Kamieniem było chyba szybciej. Ej, na serio myślę, że to będzie szybsze. Żebyś ekstra dużo ciąłem? Nie, tylko chciałem osiem sztuk. Okej. Orange już możemy wyciągać. Jak widzicie, już mamy odpowiednią ilość sztabek. No. Tu. Tu. I ostatnia. Dziękuję. Ej, dawaj, dawaj.
No kurczę, jaka uparta sztabka jedna. Dobra, jest już. No i mamy nasze sztabki. I co teraz tak naprawdę tu musimy zrobić z nimi? A, żeby je jeszcze położyć, to one też muszą ostygnąć. No w porządku. I to wyrzućmy. Teraz tak, co musimy z nimi zrobić? Jak sobie wejdziemy w nie, to mamy wszystkie możliwe kombinacje z nimi. Oczywiście nas to mało interesuje, bo nasza kombinacja polega teraz na wzięciu naszego piór kamienia. Piękna nazwa, wiem o tym. Nasz piór kamień musimy teraz wziąć. A, odłóżmy to i to, powiedzmy. Może jeszcze odłożymy to, to i to. I to. Coś jeszcze jest takiego niepotrzebnego? Chyba wszystko. Ok. Nasz piór kamień i teraz ustalmy miejsce, gdzie będzie kowadło, żebyśmy później nie musieli oczywiście z tym kombinować. Powiedzmy, że w tym miejscu ustawimy domek, więc tu będą ściany domku, a tu będzie już podłoga, więc on będzie prosto w rogu, bo on będzie takim prostym, najprostszym kamieniem. Teraz, żeby cokolwiek zacząć robić, kładziemy na to hammer. Czy klikamy hammer. I teraz widzicie u góry, tu, tu, u samej góry, macie napisane Stone Anvil Tier zero. I o to nam właśnie chodziło. Hammer time. Teraz tak o. Wygląda to w ten oto sposób. Po lewej stronie kładziemy hammer. I tak on wygląda później na naszym kamieniu. A po prawej stronie kładziemy, kładziemy flux. Flux. E, wykonajmy oczywiście sobie jeszcze jeden, jeszcze jeden młotek dla nas, bo tamten będzie już tylko i wyłącznie używany przy naszym kowadle, a my potrzebujemy jeszcze swój własny indywidualny młotek i dziesięć przeróbmy. Gdzie się to weźmy ze sobą. Jesteś? Jest. Um, teraz przydałoby się idealnie koło tego um, mieć zawsze ognisko. Więc weźmy, wysypmy tutaj idealnie obok. Może nie, może zrobimy jedną przerwę przynajmniej. Czyli raz, dwa, trzy. Podpalamy. Jeszcze fajnie, jakby to się udało za pierwszym razem. Jest pięknie. I dajemy tutaj teraz yy, nasze ingoty. Mm, potrzebujemy dwie sztuki tak naprawdę. Będziemy musieli tutaj je łączyć. Nie pamiętam, w jakim tym je się łączyło. To było? Wiecie, jak, jak się to... Aha, dmuchało się dopiero jak się miało ten e, B, below, B, below, below.
Yy, below to. Jak się miało, czyli trzy skóry potrzebujemy. Tu oczywiście już mamy tam. Tu musimy jeszcze znaleźć odpowiednie drewno, żeby to uzyskać. I na którymś tam poziomie dostaniemy informację, że już możemy to łączyć. Kurczę, jakbym to zrobił może od razu, jak one były jeszcze ciepłe, to może byłoby lepiej. Dlatego nie zrobiliśmy. Oczywiście też przydałoby się wreszcie zacząć z-, zabawę z tworzeniem węgla drzewnego. To też będzie bardzo fajna rzecz. Niestety tego też jeszcze nie mam. Tego też zobaczymy. I mówię wam, to jest etap, w którym się strasznie długo wszystko robi. Się oczekuje, aż wreszcie to się przetworzy. Jest to spory, spory kłopot. Yy, dlatego będziemy musieli tutaj troszeczkę postać przy tym. To musi teraz nam się przetworzyć. Nie pamiętam, na którym się łączyło. Ale wydaje mi się, że powinno pisać. Na którym to już jest gotowe do przetwarzania. Nie wiem, czy nie będę musiał na dwóch robić. Mogę to połączyć tak o ze sobą? Nie, musi, musi to być nagrzane w odpowiedni sposób jeszcze. Rzecz jasna. Dobra, na jednym nam się to nie uda chyba zrobić jednak. Potrzebujemy minimum dwa. Tu musimy od-, odpowiednio nagrzać, żeby ze sobą połączyć. Nie pamiętam, jakie nagrzanie było, było potrzebne, żeby to połączyć ze sobą. Znajdę gdzieś tutaj to. W ten sposób. Tu mamy na przykład. O, tak to się łączy. Rolling Machine. Ciekawe, czy jesteśmy w stanie to stworzyć. Byłoby to bardzo fajne. Byłoby to przyjemne takie tworzenie. Ale podejrzewam, że pewnie nie jesteśmy w stanie tego stworzyć. Okej. Wyciągniemy to, to nie ma większego sensu. Rolling Machine. Gdzie ty jesteś? Hammer chyba odpo-, obojętnie jaki, ale potrzebujemy stal. A stal to już jest dłuższa zabawa, bo to potrzebujemy ją wykonać, a ona to jest straszny problem, żeby to stworzyć. Ale dobra, tamtego nie możemy ruszyć, ale możemy za to już pobawić się z tym. Wyciągamy nasz mortal. Z tych dwóch my musieliśmy niestety, ale wkładać pojedynczo. E, więc teraz oczywiście też po jednym tutaj wrzućmy, żeby to już nam się dalej przetwarzało. Niestety nie może być tego więcej, troszeczkę kijowo. Chyba żebym wrzucił tak, żeby było do staka i może wtedy on by przepuścił. Bo tu musi pisać tutaj na dole, prawda? Pisze niby szesnaście. Dobra, zobaczymy, czy to da radę. Tutaj przetwarzam pojedynczo, tu przetworzymy cztery naraz. Nie wiem, czy to przejdzie tak naprawdę. No ale okej, sprawdzimy zaraz. Teraz tak, yy, nasz bazalt teraz przetworzymy na briki. Tylko wolałbym całego staka mieć tutaj przy sobie. Całego staka przetworzymy na briki.
Ale oberwał nasz ten, okej. Okay. Teraz przetworzymy to w ten sposób, połączymy z naszym mortalem. Jak widzicie, to mniej więcej wystarcza dosyć sporo tego. Mamy w ten sposób trzydzieści dwa. I mamy takie piękne wreszcie bloki. I oto, i onie, i one, i o nie, o nie, one. I o nie nam właśnie chodziło. Teraz wykonamy tutaj sobie mniej więcej obwódkę naszego miejsca pod kowala. Tylko kurczę, jeszcze nie wiem, jakiej wielkości to bym chciał. Bo tu będzie ten tier pierwszy. Z boku postawię tier drugi. O, a może zachowamy taką symetrię, że to będzie po środku. Takie małe miejsce, gdzieś takie. Na ściankach bym powiesił rzeczy do tworzenia. Hmm. Zastanawiam, tu, tutaj szybę chyba strzeliłbym na przodzie. Też to byłoby spoko. Czekaj, tier drugi, tier trzeci, nawet gdyby tutaj był. To jeszcze wydłużmy to o te dwa. I tutaj zejdziemy na bok. Coś w tym stylu wy- wykonamy. Oczywiście tu jeszcze brakuje sporo materiałów. Tu będę potrzebował oczywiście pierwsze co, tak naprawdę yy, w kolejnym będziemy musieli, musieli zdobyć sobie więcej drewna, więc pewnie to zrobię poza nagraniem. Pościnam troszeczkę tych drzew. Tutaj wokoło co są. Zbiorę sporo, sporo drewna. No i wtedy po prostu pobawimy się dalej. Bo tak będzie trzeba chyba zrobić teraz już. A tutaj trzeba na pewno oświetlić. Jest tutaj mniej więcej środek. To jest no prawie środek, kurczę. No niech już będzie, okej, nie będziemy to już kombinować za bardzo. Uznajmy, że to jest środek i w tym miejscu położymy naszą dynię. I wolę w tym miejscu tak naprawdę niż jeden klocek z przodu. Czyli tutaj lepiej, żeby nic nie było, żebym mógł tutaj sobie spokojnie chodzić. Nice. Ale dobra. Oczywiście teraz ładnie obróćmy i zakończmy ten odcinek. Dzięki wielkie za jego oglądanie. Jeśli macie uwagi, propozycje, piszcie pod filmikiem, w komentarzach. Zawsze z chęcią wysłucham waszych opinii z tym, co robię źle, albo co powinienem poprawić, albo co robię dobrze. Też chyba takie coś jest. Chyba jest. Pa- pamiętajcie o łapce i polecić swoim znajomym, a więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie lubię łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim.